To, co jest wielką trudnością dla nas mam, to jest takie kłamstwo, które pojawiło się gdzieś w międzyczasie, już jak ja byłam młodą kobietą, że my nie możemy się denerwować. My jako matki, my nie możemy być niecierpliwe, że my musimy być jakąś ostoją, skałą, chyba lekko psychopatą albo mocno psychopatą, ponieważ ja się nie mogę denerwować. Musisz się denerwować. Musisz dziecku fundować różne rzeczy, żeby twoje dziecko wiedziało, jak świat wygląda. Twoje dziecko na tobie, na twoim mężu, na rodzeństwie, na kocie w domu, psie, kurach na podwórku, na wszystkim się uczy tego, że inne stworzenia nie robią tego, co ono chce i mogą się złościć. I dziecko musi być eksponowane na takie rzeczy po to, żeby się do tego przyzwyczajać. Więc nie skupiamy się na tym, jak się nie denerwować, tylko sobie próbujemy uświadomić, że nawet jak się zdenerwujemy, to dziecku nic nie będzie. Że oczywiście staramy się nie eskalować w tej złości, nie być przemocowymi, tak? Ale absolutnie okazywać swoje niezadowolenie, a nawet bym powiedziała, że wkurz. Właśnie po to, żeby dziecko było eksponowane na trudne momenty w życiu i żeby się uczyło, wyciągało wnioski, tak? Dlatego, że w innym wypadku, w momencie, kiedy dorośnie, ono nie będzie miało tej umiejętności. Więc czego musi się uczyć mama? Mama musi uczyć się jakby pewnych zachowań, ja bym powiedziała takich niewygodnych dla dziecka, ale też w pewnym zakresie, tak? Dziecko absolutnie zaadaptuje się do tego, jaką jesteś osobą. Więc jeżeli jesteś wrzeszczącą matką, dziecko się zaadaptuje do tego, ono sobie z tym poradzi. Po prostu będzie wrzeszczącym dzieckiem, czyli ty będziesz wrzeszczeć, on będzie wrzeszczeć, będziecie wszyscy wrzeszczeć, taka imprezka rodzinna, nie? Więc dlaczego bym się hamowała trochę w krzykach i w takich rzeczach? Właśnie po to, żeby dziecko taką rozdziałą nie było, nie? Po prostu. Więc jeżeli ty będziesz marudna, będziesz się obrażać, czym ci dziecko odpowie? Dokładnie tym samym. Więc jak zahamować te rzeczy? Intelektualizować troszkę te rzeczy, czyli zdobywać pewną wiedzę, tak jak ja teraz do ciebie mówię, uczyć się. Dalej, drugi punkt, który wydaje mi się ważny, mieć inne mamy koło siebie, po prostu tę frustrację czasami wyrzucać też i mówiąc, wiesz co, ja miałam taki z moimi budrysami po prostu ciężki poranek, naprawdę, dzisiaj chyba nie wiem, pogoda się zmienia albo coś, bo chodzą jak łazęgi. Tak, że człowiek też rozmawia z tym, o tym z kimś, że na przykład możesz zadzwonić do męża, powiedzieć, słuchaj, nie wiem, co dzisiaj im jest, ale jest ciężki poranek, a mąż przyjdzie i powie, słuchaj, dobra, wrócę z pracy, ja się nimi zajmę, a ty trochę odetchniesz, nie? Jest jeszcze jest taka ewentualność, że mąż po prostu ma wylane, to też takie sytuacje bywają. Ale no, jak nie mąż, to może mama. Ja na przykład często dzwoniłam do mojej mamy i mówiłam do mojej mamy, mamo, jak ty sobie radziłaś, nas była czwórka. A ja po prostu mam dwójkę i mam wrażenie, że zaraz zakwitnę jak mała niezapominajeczka po prostu. A moja mama mówiła, Ewa, jak sobie radziłam dzień po dniu.
Dzień po dniu. I to też mnie uspokajało i myślałam sobie, Boże, ona była tak nieidealną matką, bo ja ją kocham. Ona mi tak w różnych miejscach dała w kość, ja ją kocham. Że nie dam jej skrzywdzić, tak? Że po prostu no widziałam, że była taka prawdziwa i nie była taką miągwą, co mi wszystko dała, na wszystko pozwoliła, tylko potrafiła postawić jakieś tam granice, że się złościła. No, dzisiaj ja będąc bardzo dorosłą kobietą, już to wszystko absolutnie kumam. Więc do wszystkich mam świata. Nie próbuj zahamować emocji w sobie. Zahamowanie emocji wygląda tak, jakbyś wchodziła do rzeki mocno rwącej i próbowała rękoma, rękoma je zatrzymać. Za to staraj się uczyć, żeby nie robić pewnych rzeczy, bo nie chcesz, żeby dzieci robiły względem ciebie tych rzeczy. Ale też nie oszczędzaj im trudnych chwil, ponieważ oni się będą musieli wybrać w samodzielną podróż do świata. Nie? I to nie będzie łatwe, jeżeli ty im uścielesz różami albo płatkami róż ich życie, nie? I dywanikami. Niech trochę pocierpią z własną matką, z własnym ojcem. Dobrze im to zrobi.